Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony oczywiście Liberoewe osiemdziesiąt. Przed nami wersja demonstracyjna Pro Evolution Soccer dwa tysiące siedemnaście. Słuchajcie, zobaczymy, co gra jest nam w stanie w tym momencie zaprezentować. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do oglądania. Pozdrawiam, cześć! Jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy w Pro Evolution Soccer dwa tysiące siedemnaście. W tle widać stadion Camp Nou Barcelony. Wybieramy język. Wybieramy, czy chcemy być gospodarzem, czy gościem w meczu. I mamy drużyny do wyboru. Atletico, Arsenal, Barcelona, Boca, River, Corinthians, Flamengo, Niemcy i Francja. Słuchajcie, a zagramy sobie Francją i zagramy sobie na przykład Atletico. Ok, co możemy? Stroje wybieramy. Jest Giroud. Ok, dobra. Takie mogą być, nie ma problemu. Stadion. Stadion Camp Nou. Neusonne Arena. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, nie mam pojęcia, jakiego klubu jest ten stadion, ale sobie weźmy go. Niech będzie noc. Lato, okej, dobra pogoda, okej. Co jeszcze? Game plan. Zagrajmy sobie domyślnymi jakimiś ustawieniami, nie będę tutaj wchodził, pewnie większość rzeczy jest niedostępna. Beginner, amator, regular. A zagramy sobie na regular. Ma środkowy poziom, siedem minut. Czy można w niej? Nie, zobaczcie, nie można. Trzy zmiany. Damy dobrą kondycję obu ekipom. Włączone kon-, yy, kon-, kontuzje. Nie widziałem nigdzie ustawień, jeżeli chodzi o głośność. Tutaj jeszcze mamy zestawienie. Okej, rozpoczynamy.
Stadion się prezentuje ładnie. Oj, katakumby, słuchajcie. Ochroniarz stoi. Zawodnicy się zagrzewają. No piękna prezentacja. Jeszcze osoby odpowiedzialne za murawę. Ale posłuchajmy hymnu. Jacy ci gracze są podobni, nie mam pytań. Nie mam po prostu, słuchajcie, pytań. Wybrałem po prostu Francję, Atletico. Bez żadnych po prostu jakichś tam sympatii. Zupełnie przypadkowo. Prezentują się nam składy. Słuchajcie, tak jak mówiłem, cały czas gram w FIFA. W P S a chyba grałem w zeszłym roku, ale to tylko też demo. Może będę mile zaskoczony, bo jak wiecie, mam dość tej FIFA szesnaście w tym momencie już. Wiecie co, przypauzujemy, ja zobaczę, czy można ściszyć tą trybunę, te odgłosy. Okej, rozpoczynamy, słuchajcie. Mam nadzieję, że widownia mnie nie będzie zagłuszać. Ale sobie Evra wypuścił. Środek pola. Pogba. Ale zrabony. Co jest grane? Spalony. Ach. Okej. Ależ wyjście! No niestety, słuchajcie, tracimy bramkę. Tracimy bramkę. Koke. No zaskoczona nasza obrona, słuchajcie. Całkowicie.
No, ale zostawili tego zawodnika tam, no. Konsternacja na trybunach. Ależ przy słupku. No nie pozostaje nam, słuchajcie, nic innego jak po prostu odrabiać straty. O rety, ależ pogrywają, słuchajcie. Ale ładna piłka. No. No nie, no widzieliście, co zrobił Loris, Matko Boska. No nie, no dlaczego on tego nie złapał? No co jest? Ma taką minę, jakby dużo powietrza nabierał. Torres, słuchajcie, Torres. No nie, no tutaj ta interwencja, no to katastrofa jakaś, no. No nie, no nie, no przecież to jest szok. Sam pozostawiony, przy, no nie, no przed bramkarzem, tak jakbym FIFA. szesnasta minuta, słuchajcie, przegrywamy. Dobra, jest przechwyt. Ależ zablokowany strzał, będzie mieli rzut rożny. Dobre tutaj przejście. Kante to chyba był, zdaje się, ale tu ładnie mu Payet wchodził. Mamy rzut rożny, mamy jakąś kreseczkę taką, jakiś celownik. Dobra. Tak zagramy. Oj, chyba za mocno. E, nie, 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 za mocno. Daj mu środek. Strzał Pogby! Brawo! Róg, drugi rzut rożny. Ależ petardę posłał Pogba, słuchajcie. Oblak się spisał. Czy co, teraz zagramy troszeczkę lżej. O tak. Dobra. Piłkę. Nie ma! Bramkarz! Ale sędzia niespodziewanie zakończył ten mecz, słuchaj, tą pierwszą połowę. W trakcie akcji. Tak naprawdę. No mamy posiadanie piłki, mamy strzały.
Osoby odpowiedzialne za jakość nawierzchni. Fajnie widać, jak tam naprawiają jakieś dziury. Okej. Statystyki. O, Martiala weźmiemy. Okej. Słuchajcie, dwie zmiany przygotowane. Wchodzi Martia, Martial oraz Sissoko. Może coś z tego wyjdzie. Głowa. I wchodzimy, słuchajcie, wchodzimy w pole karne. Niestety obrońca. Piłka odbiła się od obrońcy. Mamy piłkę. Idziesz, Martial. Tam z prawej wyżej idzie. Dobra piłka. Ależ to bronił Oblak. Słuchajcie. Ładnie tu Payet wszedł. Niestety. Koniec meczu, słuchajcie. Zagramy jeszcze jeden, zagramy Barceloną. Może przy, przeciwko jakiemuś, jakiejś drużynie z Brazylii. Mamy skrót meczu. Fajna muzyka, bramka Koke. Chcę wam tutaj zaprezentować, powiedzmy, obszerne jakieś te skróty. To jest jednak prezentacja gry. Nie no, ale gracze się naprawdę prezentują wyśmienicie. Słuchajcie, grało mi się naprawdę dobrze. Nie, nie, tutaj ta bramka to jest po prostu kuriozum jakieś. No fakt, że błąd mój. No ale tutaj te, te, ten rzut Lorisa zupełnie niepotrzebny. Obrońca zup... No nie, zwróćcie uwagę, tam zawodnik z piątką po prostu zostawił tego Torresa. No mam nadzieję, że nie pomyliłem gry i to nie jest FIFA siedemnaście. Już zapominamy pomalutko o FIFA szesnaście, słuchajcie. No po prostu nie kontynuował grycia, no. Tutaj ładne uderzenie Pogby, słuchajcie, ładne.
Lewa noga. Grało mi się naprawdę przyjemnie. Mimo że z P E S-em miałem styczność, tak jak mówiłem, bodajże w zeszłym roku, również demo. Ale fajnie się gra. Ok, zobaczmy jeszcze statystyki. I słuchajcie, przechodzimy do, do drugiego meczu. Zapraszam. Zagramy, słuchajcie, Barceloną przeciwko Corinthians. Stroje wybrane. Zagramy tym razem na Camp Nou. Ok, tu jest wszystko ustawione. Ustawienia i jedziemy. Prezentuje się stadion Barcelony. Hymn Barcelony słyszymy. I katakumby. Iniesta na czele. Słuchajmy. Składy zaprezentowane, słuchajcie. Nie pozostaje nic innego jak rozpocząć mecz. Zaczynamy. Dobry wślizg. No i Suarez. Brawo! Brawo, słuchajcie, jeden do zera. jeden do zera. Przyjmijmy, że ten pierwszy mecz to był mecz rozgrzewkowy. Zresztą myślę, że gramy teraz lepszym zespołem.
Jaką oni minę dziwną robią, jak biegną ucieszeni. Tak jakby duży podmuch powietrza w usta im, że tak powiem, wchodził. Nadymane te policzki. Jakoś tak nienaturalnie to wygląda. Okej. Bramkarz pokonany. No zwróćcie uwagę na te policzki, no. A już Suarez spocony. Początek meczu. Aj, próba wślizgu. Oj, chyba był spalony, słuchajcie. Pięknie Ter Stegen. Obaj nasi środkowi obrońcy dźwignęli ręce. No. Brawo, słuchajcie, brawo. Neymar strzela na dwa do zera. Widownia prezentuje się naprawdę fajnie. Ależ wszedł, powiedzmy, między minął obrońcę. Lewy dolny róg bramkarza. Ależ, no chyba był spalony znowu. No co jest? Nie ma. Koniec. Co się stało? No nieopatrznie nacisnęło mi się po prostu chyba wślizg. Mascherano. Zobaczymy to w powtórce. No tak, no tak. Bronimy. O! Chyba inaczej się broni niż w Fifie. Może z guzikiem jakimś? Bo akurat tam, gdzie on strzelił, to dawałem <clears throat> gałkę kierunkową. No nie wiem. Trudno jest mi powiedzieć. Prowadzimy dwa do jednego. Słuchajcie, gra się naprawdę, powiedziałbym, świetnie. Kwestia tylko opanowania tutaj guzików, bo troszeczkę jest inaczej niż w Fifie.
Jednak przyzwyczajenia robią swoje. Dobrze, przejdźmy do drugiej połowy. Rozpoczynamy, słuchajcie, drugą połowę. Oj, ależ pozostawiony! Kurczę, no. Ależ ładna piłka. Ter Stegen, łap to. dziewięćdziesiąta druga minuta. Koniec meczu, słuchajcie. Grało mi się naprawdę dobrze. Grało mi się fajnie. Spójrzmy jeszcze na skrót. Ależ tutaj piękny był przechwyt. Jest Suarez w akcji, słuchajcie. Ależ petarda. Bramkarz bez szans. No troszeczkę takie miał zgięte te ręce. Nie, no te usta to po prostu jest coś okropnego. Neymar tam podbiegł również z rozdziawionymi ustami. Druga bramka. Również przechwyt. Piękne zejście na prawą nogę. Jestem mile zaskoczony, słuchajcie, tą grą. Naprawdę. Grało mi się naprawdę dobrze. Tyle mogę powiedzieć. Fajnie zaprezentowany mecz. Wstęp do meczu. Zawodnicy, animacje, publiczność. No tutaj ładnie. Wślizgiem zablokował strzał. I kończymy, słuchajcie. Kończymy. Mamy dwa mecze rozegrane. Zagraliśmy Barceloną oraz Francją. Nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować wam za oglądanie. Życzyć miłego dnia. Pozdrawiam. Cześć.